Miałem w sumie psycholożkę jeszcze obejrzeć. Musimy pogadać o siarach. No nie ukrywam, że zaintrygował mnie ten temat.
I tak czysto hipotetycznie, w takim, wiecie, świecie idealnym, użytkowanie tej platformy na przykład przeze mnie mogłoby wyglądać w taki sposób, że właśnie w tym momencie mogłabym zaprosić Was po drugiej stronie internetu do odwiedzenia mojego siarskiego profilu, gdzie za odpowiednią opłatą czekałyby na Was dodatkowe materiały na temat poruszony w tym darmowym filmie na YouTubach.
No nie wiem, czy to by były takie materiały.
Formy do celów takich edukacyjnych, rozrywkowych czy nawet rozwojowych jest jak najbardziej prawdopodobny. Teoretycznie, bo w praktyce została ona zalana soczystym adult contentem. Aktualne statystyki mówią nawet o 98% włochatych treści znajdujących się na tej platformie. To dużo.
No dobra, ale na początku miał takie założenie. No i to jest tak jak z każdą inną platformą, że jak tego nie utniesz w zarodku, to potem się to rozprzestrzenia. Dlaczego? Bo jest z tego zysk i w finale to się staje głównym elementem, który przyciąga ludzi. Więc no, takie jak na każdej platformie. Ale OnlyFans miał taki plan, że w którymś momencie chcieli zabronić tego kontentu, ale nie wyszło chyba, jak widać. Nie ma sensu tego zabraniać, bo powstałaby inna strona, albo już pewnie powstała jakaś konkurencja, która by zgarnęła całą tę publikę, a oni by stracili pieniądze. Po prostu to pokazuje, że jest takie zapotrzebowanie na rynku. To świadczy też o ludziach, że tak powiem, o naszym społeczeństwie jako takim, że są takie potrzeby i tyle, oni to dostarczają, więc pod tym względem samo zablokowanie OnlyFansa nic nie zmieni. A tym bardziej przy takim nastawieniu, jakie jest aktualnie, gdzie w zasadzie jest podejście na zasadzie, no i co w tym złego? No i tyle. I to jakby zamyka większość dyskusji na ten temat. Ile byś musiał dostać dolarów, żeby normalnie świecić nago? Nie wiem, nigdy tego nie myślałem nigdy o tym. A ile byś zapłacił za zdjęcie mojej knagi? Kutas 2137. <laughs> Negocjujmy. <laughs>
Twórcy poszli o ten jeden krok dalej, tworząc dla swoich użytkowników przestrzeń, w której poza zaspokojeniem tej podstawowej potrzeby fizjologicznej otrzymywali oni możliwość zbudowania takiej trochę jakby relacji na odległość, symulacji takiej relacji na odległość z twórcami, których decydowali się wesprzeć swoją subskrypcją. Oczywiście, że taka relacja
O, to my też budujemy taką relację, tylko różnica jest taka, że ja wam nie wstawiam zdjęć w kostiumie kąpielowym, albo bez, albo w dziwnych pozycjach. To jest w sumie jedyna różnica.
przykładu.
<laughs> Mógłbyś? To łasę to wszystko naprawdę tylko, no, jedno w głowie. Ja was przyciągam inteligencją, błyskotliwością i kreatywnością, tak? To jest to, co mam wam do zaoferowania, a wy byście chcieli takie pospolite wypięcie dupska. No nie, no to nie tutaj, no.
I dla części osób na przykład zmagających się z jakimś poczuciem niskiej wartości czy samotnością, może być to pewnego rodzaju powierzchowne, doraźne lekarstwo na ich problemy. Niekoniecznie adaptacyjne i przynoszące trwałą ulgę, ale na pewno chwilowo satysfakcjonujące. Ja chyba nikogo nie zdziwię stwierdzeniem, że ta epidemia samotności w dobie social mediów z roku na rok przybiera na sile.
Czy ja dobrze rozumiem, że psycholożka nieco krytykuje OnlyFansa jako kobieta? <gasps> Ojej. Czyli zwraca uwagę, że to jest żerowanie na ludzkich problemach i potrzebie bliskości w czasach internetu?
I wiecie, moje drogie lożki i lożkowie, oczywiście, że wiadomo, że taką niebieską platformę nie będą użytkować wyłącznie osoby, które zmagają się z poczuciem samotności czy jakimś brakiem pewności siebie.
Oczywiście, że nie. Ale czy będą istotną częścią? Wydaje mi się, że tak. Zobaczcie, nawet was pytałem. Dlaczego w taki nieco pochmurny, ale jednak ładny dzień siedzicie kurwa na Twitchu i oglądacie jakiegoś zjeba, który ogląda jakieś inne filmy i komentuje? Czemu to robicie? Dlaczego w tym momencie nie jesteście na siłowni, nie czytacie jakiejś mądrej książki, tylko siedzicie tutaj? <laughs> Bo jesteś sexy? Dzięki, ciocia Sylwia.
Ale na pewno nie można nie uwzględnić i jakoś trywializować tego faktu, że użytkowanie takiej niebieskiej platformy może przybierać formę pewnego rodzaju plasterka na samotność, czy jakieś nasze wewnętrzne rany i zadrapania i po prostu warto jest być tego świadomym, bo może być to kolejny krok, który możemy zrobić w naszej healing journey podróży. No dobra, ale to były tylko niektóre z możliwych motywacji przyświecających użytkownikom gwiazdy naszego dzisiejszego filmu. Kwestia twórców na niej publikujących to jest dopiero temat rzeka. Sama lista czynników inspirujących do
No dobra, ale czekaj, no bo ona też tak mówi tutaj jakby delikatnie trochę o tym. No bo jaki inny cel mogą mieć ludzie, którzy tylko zaznaczam, regularnie przychodzą do jakiejś tam typiarki, załóżmy, i sponsorują jej OnlyFansa. To jaki oni mogą mieć inny cel? Bo okej, raz ktoś przyjdzie, no to ciekawość, tak? Bo chce zobaczyć, jak ta typiarka wygląda bez ubrań, bo jest znana, bo to, bo tamto, okej. Ale mówię o takich ludziach, co regularnie przychodzą. To oni muszą liczyć na zbudowanie tej jakiejś relacji. W sensie muszą mieć jakieś, wiecie, takie tematy do ogarnięcia. No nie wierzę, no w sensie, no kurwa, no raz to rozumiem, że ciekawość, ale potem miesiąc w miesiąc to musi być jakiś taki element, że chcesz pisać te wiadomości i tam zawsze ci miło ktoś odpisze, że coś, że musisz trochę na tym, no tam być. No po co opłacać więcej niż mniej? No właśnie o to mi chodzi, to, że wiesz, że jest element ciekawości, ale co dalej? Czemu tam są ludzie, którzy, nie wiem, pół roku, rok czy ileś tam sponsorują takiego OF-a komuś? Jakieś przywiązanie pewne. Właśnie i to pokazuje, że masz jakiś problem, że kurwa tworzysz więź z jakąś typiarką z internetu na podstawie jej nagich fotek i za każdą wiadomość płacisz. Nie, nie, poziomki, nie, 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 to nie jest to samo. Bo tutaj nie ma elementu seksualnego. Rozumiesz? To nie jest tak, że ktoś tu przychodzi i ja teraz nagle, nie wiem, miłe wiadomości będę pisał do kogoś. Rozumiesz? Nie, nie tworzymy takiego wrażenia. Tu się wyzywamy, tak? Tutaj się napierdalamy. No to jest kurwa oktagon twitchowski, a nie, wiesz, o, ale piękny dzionek. Myślę, że znajdzie się ktoś, kto ma na czyimś punkcie obsesję, taki stalker trochę. No tak, i właśnie widzisz, za każdym razem, jak przychodzi ci jakieś inne, jakieś wyjaśnienie tego, dlaczego ktoś na przykład przez rok sponsoruje komuś OnlyFansa, to zawsze będziesz miała jakiś taki pomysł, ale na zasadzie, że tam jest kurwa coś nie tak.
Szczególnie dla młodych osób dopiero zaczynających swoją przygodę na tym rynku pracy, taki potencjalnie dużo większy zastrzyk gotówki niż na przykład w gastro albo w pracy za barem może wydać się dość pociągający. A gdy dorzucimy sobie do tego jeszcze możliwość bycia samemu sobie szefem
Podoba mi się to, że mogę pracować z domu, podoba mi się to, że poniekąd w dużym stopniu ode mnie zależy, ile zarobię, podoba mi się to, że mogę pracować na drugim końcu świata, jeżeli tylko mi się zachce.
oraz taki obraz finansowego dobrobytu kreowany przez niektórych twórców w social mediach zajmujących
<laughs> Kurwa, jaki wieszak.
się na co dzień publikacją takiego adult contentu, no to prawdopodobieństwo skuszenia się na tego typu działalność zarobkową wydaje się znacząco wzrastać.
Czy co mi się podoba? Takie życie? Ogólnie tak, ale nie, znaczy inaczej, osiągnięcie takiego stylu życia tak, ale nie w taki sposób. Takiego stylu życia na zasadzie, że możesz z dowolnego miejsca na ziemi pracować, że masz w tym sensie wolność, że panujesz nad swoim życiem, tak, ale nie, ja uważam, że to jest fajne wartości, ale nie, jeżeli nie osiągasz ich w taki sposób jak przez OnlyFansa.
A żeby jeszcze tego było mało w kwestiach finansowych, to nasza droga niebieska platforma ze swoich twórców ściąga haracz w wysokości 20% od zarobionych subskrypcji.
Fajne. Znaczy się spodziewałem, nie wiedziałem, że oni aż 20% biorą. Nie wiedziałem, że tak dużo. Myślałem, że mniej. To co, oni taki burdel prowadzą trochę, można powiedzieć. Internetowy.
Wśród czynników skłaniających do rozpoczęcia działalności na niebieskiej platformie grzechem byłoby nie wspomnieć, obok tej chęci zarobku czy potrzeby bycia rozpoznawanym na ulicach, o takich aspektach jak również zaspokojenie potrzeby eksploracji własnej seksualności, czy na przykład potrzeby wygody i autonomiczności w miejscu pracy.
<laughs> Jak to ładnie brzmi! Jak to ładnie brzmi. Potrzeby czego?
Czy na przykład potrzeby wygody i autonomiczności w miejscu pracy.
<laughs> Wygody i autonomiczności w miejscu pracy. Kurwa, nigdy tak tego nie słyszałem.
Jeżeli spojrzymy sobie na zagrożenia.
Proszę podnieść rękę, kto kiedykolwiek oglądał jakąś formę pornografii. Proszę widzowie, proszę podnieść rękę.
To do was. Podnieście rękę, jeżeli kiedyś oglądaliście jakiegoś pornola. <laughs> No co blobulowa, nie oho, tylko się przyznaj. O, teraz nagle oho, oho, oho. Tyle. <laughs> Jak ta, nigdy. Mhm. Czy ja oglądałem? Oglądałem. My oglądamy tylko te, które ty polecasz. Tak, a co ostatnio polecałem?
Film ten powstał przede wszystkim dlatego, że na przestrzeni ostatnich lat mojego bacznego <laughs> śledzenia wydarzeń w sieci zaczęła kiełkować powoli we mnie taka obawa, czy my w social mediach nie zaczęliśmy mieć do czynienia nie z normalizacją tego typu zarobkowania, a z jego promocją.
No to ja ci podpowiem. W chuj z promocją. Oczywiście, że tak.
W każdym razie, dlaczego o tym mówię? O społecznym dowodzie słuszności na łamach tego kanału wspominaliśmy sobie już wielokrotnie. Jest to pojęcie z zakresu psychologii społecznej i socjologii i odnosi się do ludzkiej tendencji do opierania swojego zachowania lub poglądów na tym, co robią lub myślą inni, przyjmując, że większość ma rację. I im więcej influencerów będzie dołączać do
No tak, kurwa, to ja psychologii nie studiowałem, mówiłem wam to samo. Ja jestem naprawdę jakimś geniuszem wcielonym, to jest niesamowite. Bez kitu, jak ja kiedyś pomyślałem, że mi są studia niepotrzebne, bo ja sam wszystko rozkminię, to miałem rację, ale jaja. Normalnie architekt, cecha osobowości jak skurwysyn, wszystko się zgadza. Boże jedyne, klocki się łączą w całość. Polski Elon Musk, o właśnie, dobrze, ktoś to zapamiętał. Polski Elon Musk, to mi się podoba. To samo mówiłem, że z jednej strony jest gadka o pojedynczych osobach, które to zakładają i mówi się o wolności jednostki, jak komu zaglądać tam w życie i mówi, co ma robić, ale z drugiej strony jak ktoś ma duże zasięgi i tych osób się pojawia coraz więcej, to tworzy się pewien trend i następuje normalizacja, a wręcz właśnie promocja przy odpowiedniej skali tego typu zachowań i przechodzimy taką bardzo cienką granicę tego, co chcieliśmy osiągnąć prawdopodobnie, a tego, co się w finale dzieje. I no tak, myślę, że jak tak dalej pójdzie, to To myślę, że rzeczywiście tak będzie, że marzenie młodych dziewczyn będzie to, żeby na osiemnastkę se OF-a założyć. I czy chcemy żyć w takim świecie? Pytanie otwarte. Ja bym nie chciał, ale może są tacy, co by chcieli.
Dla wielu osób zajmujących się tą kontrowersyjną gałęzią gospodarki, problemem samym w sobie bardzo często nie jest sama praca, co jej społeczny odbiór. A ten może wpływać zarówno na relacje interpersonalne i społeczne poza platformą.
No, nie mam teraz przez to za dobrych stosunków z moją mamą.
A jakiekolwiek masz?
No, nie za dobre. <laughs>
I teraz jest właśnie kluczowe pytanie, czy to, że mama Fagaty w ten sposób zareagowała na jej OnlyFansa, to jest właściwe czy nie? I to jest to, że ludzie z tamtego pokolenia mają nastawienie, że i bardzo dobrze, a ludzie z nowego, mam wrażenie, chcą stworzyć taki świat, w którym mama Fagaty powinna być z tego dumna i jeszcze piać, że jej córka ma OF-a. I to jest taka rozkmina, która teraz się dzieje, że pomiędzy tym całą normalizacją a promowaniem. <laughs> Jeszcze czasami na sesję wpaść, ta. Dwie skrajności? No dwie skrajności, ale to mimo wszystko, no, mam wrażenie, że tak jest, że w sensie, że ciężko znaleźć jakieś pole środka, jeżeli chodzi o OnlyFansa, że ludzie też tak na to patrzą na zasadzie albo to popierają, albo mówią, że to totalne gówno i kolejna cegiełka do zniszczenia ludzkości. Takie mam wrażenie, upadku jakiejś moralności w tym wszystkim. Takie mam wrażenie. Może się mylę, ale takie mam wrażenie. O, to tylko nowy rodzaj kurwienia się. Znaczy wiesz, na pewno sprzedaży swojego ciała w kolejnej internetowej odsłonie i w negliżu, natomiast tam wiesz, kurwienie się jako kontekst, wiesz, uprawiania stosunku z przypadkowymi ludźmi albo w sensie za kasę bezpośrednio, no to nie spełnia tego warunku. Warunek sprzedawania swojej nagości, no tak. W internecie nigdy nie było moralności, no ale ten internet teraz do tego stopnia przenika naszą warstwę taką społeczną też interakcji. Zobacz, ile interakcji międzyludzkich przeszło do internetu, które kiedyś gdzieś tam normalnie występowały, więc ciężko to jakby, jeżeli internet jest bez moralności, to znaczy, że i my jesteśmy bez, bo tyle czasu tu spędzamy, tyle emocji w to wrzucamy i tyle się komunikujemy przez to, że to od nas świadczy jako o społeczeństwie, ludziach. Nie chodzi o wspieranie jej i dumę, ale o utrzymanie relacji i akceptację dziecka. No ale właśnie to jest pytanie, czy ona to powinna akceptować? W sensie, do jakiego stopnia to powinno być akceptowane? Gdzie jest ta granica tej akceptacji? Nie można wszystkiego akceptować i tolerować. No właśnie o tą granicę mi chodzi, nie? Czyli jeżeli jej matka uważa, że sprzedawanie swojego nagiego ciała w internecie, tak? Chodzenie na koncert i gadanie o jakichś tam innych takich rzeczach, jeżeli uważa, że to jest chujowe, że to nie wspiera obrazu świata, w jakim ona by chciała, żeby, nie wiem, był i tak dalej, to ma mimo wszystko ją głaskać po głowie i nie wiem, mówić, no, ja tego nie rozumiem, ale w sumie to spoko. Wiesz, bo to już nie jest taka granica nawet na zasadzie, że no bo dziecko wybrało inny kierunek studiów niż mi się tam, nie wiem, myślałem, że będzie lekarzem, a poszło na marketing i zarządzanie i oj, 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 ale tragedia. Tylko tu mówimy o, wiesz, takim głębszym levelu tego wszystkiego. Gdyby ludzie nie kupowali OF-a, to by tego nie było. No tak, ja to też podejmowałem gdzieś tam wcześniej, bo OnlyFansie tutaj w sumie dosyć często gadamy, że to oczywiście działa w obu kierunkach. Świadczy o osobach, które dodają ten content i świadczy też o osobach, które go konsumują. Tak, to działa w obie strony. Nie mówić, że spoko, tylko nie psuć relacji, można na przykład nie rozmawiać o tym wcale, albo potępić raz i tyle. No myślę, że to ciężko tak do tego przejść, tak Przejść do tego tak do porządku dziennego. To myślę, że ciężko coś takiego, wiesz, będąc rodzicem, tak udawać, że nie wiesz, co się dzieje. Mam wrażenie, że ciężko.
I osoby decydujące się na działanie w sieci na niebieskiej platformie mogą zderzyć się czy to z osądami, czy stygmatyzacją ze strony rodzin, przyjaciół, współpracowników lub społeczeństwa jako całości, co może prowadzić do dalszych konsekwencji, jak na przykład izolacja społeczna, konflikty w relacjach osobistych, czy nawet problemy natury psychicznej.
No i tutaj znowu, i właśnie się pojawia znowu to samo pytanie, tak jak przy takiej relacji Fagaty z matką, tak, jej reakcji na to, to jest pytanie, no i gdzie, w którym miejscu jest problem? Czy problem jest w społeczeństwie, które tak reaguje, czy w osobach, które dostarczają taki content, które robią takie rzeczy, no tam w tym sensie, nie? To jest pytanie znowu. Bo naturalnie przechodzimy do porządku dziennego na zasadzie społeczeństwo winne, bo tego nie rozumie. W sensie taka jest narracja teraz forsowana, ale tak samo można się zastanowić, bo ten przykład relacji załóżmy Fagaty i jej matki, no bo to wycinamy taki, to jest wycinek, tak? W sumie nie wiemy, jak ta cała relacja wygląda, ale mówimy o tym fragmencie, który poznaliśmy z podcastu. I też tak się można zastanowić, czy reakcja jej matki jest właściwa. I tak samo tutaj można powiedzieć, czy reakcja społeczeństwa w związku z tym jest właściwa, czy niewłaściwa. Nie robią nikomu namacalnej krzywdy, kwestia jak to wpływa na młode osoby, uprzedmiotowianie i balans społeczny. No bo widzisz, to masz taki sam zakres dyskusji jak, no bo to czyjeś życie, to co się będziesz butami wpierdalać. Ja dokładnie to mówiłem i dokładnie z tej samej furtki cała taka narracja wchodzi, że nie można krytykować tego typu osób, które tym się zajmują, bo no bo to ich życie, a co ci obchodzi, co ktoś robi ze swoim ciałem i tak dalej. Tylko w momencie, w którym wchodzi odpowiednia skala, to wpływa na to, jak funkcjonuje społeczeństwo. A jeżeli na dodatek często załóżmy tego typu osoby mają dostęp do młodej publiki, czy tej w sumie mitycznej młodej publiki, ale mimo wszystko tworząc pewne trendy, co jest aktualnie modne, a co nie, no bo mają zasięg i mogą to robić, no to nagle się okazuje, że no tak, no ma to wpływ na to, o czym marzą młodzi ludzie, jakie mają ambicje, jakie mają cele i co chcą robić. I teraz znowu idąc tą logiką, można by było powiedzieć, że hej, skoro w posiadaniu OnlyFansa nie ma nic złego, no bo tak próbujemy to społecznie zbudować, no to w teorii też miałoby nie być nic złego w tym, że nagle marzeniem nastolatków jest to, żeby jak tylko mogą otwierać OF-a, nie? A jednak ja na przykład czuję, że to nie jest właściwy kierunek dla społeczeństwa. I masz trochę takie wolność jednostki kontra wpływ społeczny, takie mam wrażenie. Jeśli twoja córka założyłaby OF-a z softami plus ewentualnie sutkami, to byś zerwał z nią kontakt? Nie, ale w sensie nie zerwałbym z nią kontaktu, ale bardzo wszystkimi możliwymi metodami, jakie bym miał. Znaczy, po pierwsze, powiem to absolutnie szczerze, ja bym czuł, że trochę zawiodłem jako ojciec. To powiem szczerze, ja tak uważam, że gdyby to było szczytem jej ambicji, to czułbym, że coś zrobiłem nie tak i bym się zastanawiał co. Natomiast na pewno w związku z tym bym jej nie porzucił, nie wiem, nie zostawił czy coś takiego. Natomiast starałbym się, wiesz, no jakoś pokazać inną perspektywę tego, inny obraz świata, że można żyć inaczej i tak dalej i że to nie o to chodzi. Także nie zerwałbym kontaktu. Uważam, że nie, no w ogóle Nie mam czegoś takiego, że rodzic, nie wiem, bo się nie zgadza z dzieckiem czy coś, to powinien kontakt zerwać. Uważam, że to jest bez sensu, że na tym polega ta odpowiedzialność, żeby utrzymać relację, cokolwiek się dzieje. Natomiast moje własne odczucia związane z tym, co się dzieje, no takie by były. Więc mimo mama Fagaty nie zareagowała dobrze, tylko ja nie wiem, czy tam było, że zerwała kontakt, czy po prostu, że no nie mają kontaktu, ale ten, wiesz, to może być tak, że równie dobrze Fagata mogła nie chcieć tego kontaktu w momencie, kiedy spotkała się z krytyką ze strony swojej matki. Wiesz, to też w obie strony mogło działać. Niekoniecznie jej matka musiała zerwać kontakt, mogła powiedzieć coś, co jej się nie spodobało, a potem tak wyszło.
Nasza głowa na swój twardy dysk wgrany ma taki fascynujący system operacyjny, który zwie się mechanizmy obronne. I może się zdarzyć tak, że w odpowiedzi na ten atakujący z każdej strony lincz i krzywe spojrzenia, tu pod tą naszą czupryną wykiełkuje sobie taka racjonalizacja, wiecie, na zasadzie
No, może społeczeństwo i trochę robi mi pod górkę, ale za to patrzcie, ile mam kasy!
oliwy do ognia dolewa.
No, kogoś mi to przypomina nawet. <laughs> Teraz nawet kogoś mi to przypomina. Pieniądz lubi ciszę? No wiadomo. Ale teraz młode pokolenie nie ma z tym problemu. Większość mężczyzn jara się, że jego kobieta ma OnlyFansa. Nie wiem, czy bym powiedział, że większość mężczyzn jara się, że ma jego kobieta OnlyFansa. To nie zgodzę się z tym. To, że gdzieś tam się może słyszy o jakichś takich przypadkach i o nich jest głośno, no bo są kontrowersyjne, to nie znaczy, że większość facetów tak myśli i w życiu bym tego tak nie sklasyfikował. Ja powiem wręcz przeciwnie. Uważam, że większość facetów nie chciałaby, żeby ich partnerka miała OnlyFansa i nie zgodziłoby się na to. W sensie nie chciałoby być w takiej relacji.
I konsekwencją, której warto jest być świadomym, decydując się na działalność w branży 18+, jest to, że adult contentowa przeszłość może padać cieniem na naszą dalną, alternatywną karierę zawodową. A czy tego chcemy, czy nie, nie każdy pracodawca będzie otwarty na zatrudnienie osoby zarabiającej w przeszłości na niebieskich platformach.
No, chyba że zatrudnia już z założenia, mając jakiś niecny plan, nie? Niestety chodzi bardziej też o to, że wiele osób patrzy wtedy na takich ludzi przez pryzmat tego, co robili i ciężko tę łatkę później z siebie zdjąć. <clears throat> Niestety, albo istety, no zależy jak to patrzy na temat, że jeżeli ktoś tworzył takie treści i później nagle, nie wiem, chce przejść do, nie wiem, reprezentowania jakiejś firmy, no to tak trochę dziwnie by było. Jest sporo aktorów, którzy startowali w porno, a teraz Hollywood Stars. Znaczy wiesz, no, bo to jest, właśnie widzisz, bo to wszystko trochę jedno z drugiego wynika, nie? Czyli w momencie, w którym jesteś, nie wiem, taką Sashą Grey, tak? Która odniosła jakiś tam sukces, albo Mia Khalifa, tak? Te znane przykłady tego typu osób, czyli mówisz o jakiejś takiej topce branży porno, no to tak, to potem takie osoby tyle kasy są w stanie nastukać przez swoją karierę, że potem mają wyjebane, nie? I sobie żyją, jeszcze robią i są gwiazdami kurwa internetu i potem robią na Twitchu streamy z gotowania, niby przyciągając swoją osobistością, a tak naprawdę pewnymi wspomnieniami wśród widzów, którzy mają wyjątkowo bogate wspomnienia w związku z ich twórczością. Więc no tak, no są takie przykłady, ale jednak nie ma co patrzeć na skrajności, czyli osoby z topki, bo to jest malutki procent, promil, tylko trzeba patrzeć raczej, wiesz, w tej średniej półce, gdzie zarobisz kasę jakąś fajną i tak dalej, ale jednak nie taką, że cię ustawia do końca życia. I potem coś się może wydarzyć, coś się może zmienić, no i jest problem. I co teraz robi Mia Khalifa? Płacze po podcastach? No ma też kupę kasy, a oprócz tego, że płacze po podcastach, no tak, no może teraz narzekać na tą branżę, mówić, że jest zła, jednocześnie mając, wiesz, gdzieś tam kupę kasy z niej, gdzieś tam na bieżąco działając. Zresztą ona też mnóstwo jakichś kontrowersyjnych materiałów robiła.
I myślę, że ciekawym case'em może być tutaj również historia Fagaty, której rozpoczęcie działalności na łamach niebieskiej platformy nie było ani planem A, ani planem B. Na ten ruch zdecydowała się ona w momencie, w którym w wyniku Pandora Gate'owej afery została jej odcięta tak naprawdę kropluwa z dopływem bardzo dużej gotówki. Zakończyła się jej współpraca z markami kosmetycznymi, nie pojawia się już we freak fightach. Chociaż Fagacie trzeba jedno oddać, że pomimo iż zdecydowała się ona na tą kontrowersyjną ścieżkę zawodową, to mówi ona otwarcie o tych mrocznych aspektach realiów włochatej działalności w sieci. OnlyFans nie jest pracą dla każdego. Nie chciałabym, żeby młode dziewczyny brały ze mnie przykład i też go zakładały.
No przecież to jest taki kurwa jakiś, nie wiem, wiarowy dupochron? Nie wiem, jak to nawet nazwać. W sensie, no nagle Fagata w tej całej swojej roli przejmuje się losem młodych kobiet. Wow, niesamowite. A za to potem nie przeszkadza jej wbić do klubu i coś tam krzyczeć o jakichś c***ach, <laughs> bo ma więcej dla siebie, a.k.a. boi się konkurencji, tak? Mówisz? Nie, no ale to też było, kto tam mówił? Jeszcze jakaś taka z tych, jak ona się nazywała? Ta z Twitcha też mówiła to samo, że nie poleca on. Amurant, o właśnie, Amurant tak samo mówiła, więc Fagata z Amurant, widać wielkie umysły myślą podobnie. Też o tym samym mówiły w podobnym czasie, no. Mówią, że 98% kont nie zarabia na tyle, by się utrzymać. No tak, no. Ja w to wierzę, no. W sensie, ale to też jest ciekawe, jaka jest skala na przykład na YouTubie. Jakby na przykład YouTube'a zmierzyć, to pewnie też mnóstwo jest kont i ludzi, którzy coś robią, a wcale z tego nie mają kasy na tyle, żeby się utrzymać. Chociaż przy tym AdSensie teraz, kurwa.
Istotne jest to rozważenie tego balansu między korzyściami płynącymi z działalności na tego typu platformach, a ich wpływem na nasze zdrowie psychiczne i emocjonalne.
No ale kurde, to nie ma innych korzyści niż te finansowe. No cała reszta to jest generalnie robisz sobie problem. Tylko te wszystkie problemy, które generujesz, te, które dzieją się nawet aktualnie w twoim życiu, plus te kiedyś tam, które mogą się wydarzyć w dowolnym aspekcie życia, jakiejś bliskości z kimś, nie wiem, posiadania dzieci, wstaw dowolne, to wszystko ma ci rekompensować ta kasa. Więc rzeczywiście, jeżeli ktoś już idzie tym tokiem myślenia, to musi mieć jakąś grupę odbiorców, musi mieć jakieś zasięgi, żeby to się opłacało. Jeżeli ktoś jest jakimś no-name'em i zakłada OnlyFans, a licząc na to, że zgarnie stamtąd jakieś grube, grube setki tysięcy i nie ma nawet jakiegoś miejsca promocji, to sorry, ale moim zdaniem jest debilem. To jest kompletnie idiotyczne działanie, które no jest bez sensu. No. Że ktoś się nasłucha jakichś rzeczy o tam, nie wiem, aktorkach czy jakichś influencerkach, które to założyły i potem wannabe też se tylko czeka na 18 i to założy, to głupota straszna. <laughs> Revo, ekspert do spraw OnlyFansa? No tak. No sporo o tym gadamy w sumie, jakby nie patrzeć.